Cześć wszystkim! Tu kolejny filmik pod tytułem Nowości w mojej stadninie. Dawno mnie nie było, ale naprawdę przepraszam, brak czasu. Naprawdę, brak czasu. Więc tak, nowościami w tej całej mojej stadninie to jest całkiem inny wygląd tej stadniny, że tak powiem. Yy, bardzo dużo się zmieniło. Znaczy, no nie wiem, zależy. Może dla innych się mało zmieniło, może dla innych dużo. Dla mnie zmieniło się dużo. Więc pokażę wam na razie te tutaj nasze nowości. Jest to tak sztuczna taka tutaj trawka. Stajnie to widzicie, tam jest taki szajerek. Tutaj, ale to dalej, o, powiem wam dalej. Yy, no właśnie, larnia. Tam jest taka zagroda, ale to później. Konie, szczepa i traktor. A no i yy, tutaj taki mały sklep. No dobra, teraz będziemy wszystko po kolei omawiać. Tak, mam trzy nowe psy. Wyglądają teraz tak. Jeden. Figurka serii, nie wiem, Chichi Love. Kupiłam ją yy, właśnie z myślą o tej stadninie. Taka tam. Nie, nie wiem, jak można zrobić figurkę psa w kapeluszu i szaliku. Taki czarny. Taki jest calutki czarny, tylko mordka. Taki. I taki malutki leżący szczeniaczek. No, taki malutki. On jest naprawdę bardzo mały. Dobra, co jeszcze? Jeszcze na razie nowe zwierzaczki ogólnie. Gęś. Ona jest nawet, nawet taka mniej więcej wymiarowa w porównaniu do konia. Widzicie? Oni stoją przy sobie. Nawet, nawet, nie? I tutaj jest taki, taka świnka z taką malutką świnką. Taka rodzina. To jest taka, taka malutka. To jest taka duża. I one sobie tak leżą. Taka raz. No. Co dalej? Hmm, może pokażę wam teraz to. To jest takie pudełeczko. W środku tego pudełeczka jest balik słomy i kotek.
Sztuczna trawka i rybka. Jak się domyślacie już, to jest właśnie domek tego kotka, to znaczy taka zagroda tego kotka. Zrobiłam ją z myśli o tym, że jak psy będą biegały, to żeby nie pogryzły naszego biednego kotka. Tak, to tak jakby z tych mniejszych szczegółów wszystko. Teraz tutaj jest siodlarnia. Trochę mój cień zasłania. O, tu jest siodlarnia, tam są kantary, tutaj są pasze, pudełeczka, tam są siodła. Tutaj są psy. E, o N. To przewróciło. Troszkę ciemnawo, ale jakoś jest. To jest ta zagroda tych, tych świnek i gąsek. Tutaj jest myjka, to już mniejsza z nią. No. I wróćmy dalej. Yy, muszę się streszczyć, ale dobra. Tutaj są takie tam jakieś preparaty dla tych koni, które są w sklepie. Jakieś tam, nie wiem, witaminy. Różnego rodzaju maście. I takie miotełki. No, pokażę Wam teraz nowe siodło. Siodło western. Tak wygląda. Bardzo mi się podoba. To się ostatnio je szyłam. I pokażę Wam jeszcze moje, mój nowy nabytek. O Boże. Wszystko mi się dzisiaj kręci. Konik fryzyjski. Ogierek. Nazywa się Demon. Jest ładny. I to jest właśnie mój najnowszy, najnowszy koń. Teraz tak szybko, bo mi się bateria rozładowuje. To jest ten cały traktorek. I to jest ta przyczepa czteroboksowa, cztery, no bo raz, dwa, trzy i cztery. Tak, cztery moje koniki. No, no to wydaje mi się, że to już wszystko. A nie, miałam wam jeszcze powiedzieć, co to jest. A to, powiem wam już tak swoimi słowami, jest to taka pojedyncza stajnia dla tego kucyka, ponieważ y, doszedł mi ten jeden konik i musiałam zrobić tak, żeby, no tamta duża stajnia jest niestety tylko trzyboksowa. No więc zrobiłam jeden boks, miał być obojętnie dla jakiego konia, ale nie mierzyłam i zrobiłam taki z całych patyczków i okazało się, że tylko tam kucyk wejdzie. Więc no, mały problem. No to kucyk tam sobie będzie teraz stał. No i to wszystko. Tak mi się wydaje. Mogę wam jeszcze pokazać puchar z zawodów demona. Taki, taki koń.
To jest ten puchar i on stoi w stajni. W stajni. No dobra, ludziska. Mogę wam jeszcze to sklep z bliska pokazać. Tu jest koszyk. Tam jest wejście, tutaj jest jeszcze jakieś wejście, tu jest, yy, tu jest kasa. No i tu są te produkty całe, o Boże. No i to wszystko. To pa pa!